Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Marzena Kopta i kolejny film z cyklu Moja przyjaciółka Tafti i dzisiaj w zasadzie mam dla Ciebie przepis na sukces. Dzisiaj powiem troszkę o kanapowej metafizyce i o takich trzech najważniejszych krokach, które potrzebujesz robić, które potrzebujemy robić, żeby zmienić cokolwiek chcemy w naszym życiu, żeby zmienić wszystko w naszym życiu. Tafti mówi o takich trzech krokach i to jest zasada trójruchu. I te trzy ruchy należy wykonywać jednocześnie. Nie możesz wykonywać jednego z trzech, dwóch z trzech. Nie, musisz wykonywać wszystkie trzy, żeby mieć takie życie, o jakim marzysz. Pierwsza rzecz, ten pierwszy ruch nazywa się poruszać rzeczywistością. Co to znaczy? To znaczy wyobrażać sobie, wizualizować sobie swój cel. Czyli jesteś tu i teraz, ciałem, z tym, co masz. I nie podoba ci się to, co masz i chcesz mieć coś innego. A zatem tak często, jak tylko możesz i tak często, jak sprawia ci to przyjemność, wizualizujesz sobie to, co chcesz mieć. To jest poruszanie rzeczywistością, czyli ustawiasz nową rzeczywistość. Ustawiasz obraz nowego siebie w nowej rzeczywistości. Czyli po prostu marzysz. Wyobrażasz sobie, jak to jest, kiedy to już masz. No i tutaj pojawia się wyzwanie pod tytułem Ja nie mam marzeń. No więc odpowiedzią na to wyzwanie jest to, żeby znaleźć to, co Cię porusza, to, co Ci daje radość, to, co Cię uskrzydla, to, co sprawia, że chce Ci się rano wstać. I jeżeli tego nie ma, jeżeli nie potrafisz tego znaleźć, to też spokojnie widać, gdzieś to zostało zapomniane, zakurzone. Może przypomnij sobie, co chciałeś, chciałaś robić, kiedy byłaś dzieckiem, co Cię bawiło. I trzeba intencjonalnie, świadomie wrócić do tych działań. I tak jak mówiłam w którymś z filmów, że czasami ten cel do nas nie przychodzi i jakoś nie umiemy go złapać. I nie należy się denerwować, zarzucać, tylko skupić się na małych rzeczach. Być może potrzebujesz zacząć od celu dzisiejszego dnia. Być może potrzebujesz ustawić rzeczywistość, poruszać rzeczywistością tego dnia, jednego dnia. Żeby trochę, wiesz, zakręcić tym kołem, żeby coś w sobie uruchomić. No, nie zawsze od razu tak to wszystko idzie i wychodzi, więc czasami ustawiamy rzeczywistość tego dnia, dzisiejszego. Potem zaczynamy ustawiać rzeczywistość tygodnia, potem miesiąca, potem może kwartału, potem roku. Więc jak masz trudność z celem, to minimalizuj do danego wydarzenia w danym dniu, porusz rzeczywistością, ustaw rzeczywistość, czyli wyobraź sobie, jak ma się zakończyć dana ważna dla Ciebie sprawa, sytuacja, spotkanie, jak ma się zakończyć ten dzień. Ilekroć masz problem z celem, minimalizuj, żeby wejść w nawyk, żeby odświeżyć sobie, przypomnieć sobie, jak to jest mieć marzenia. To jest pierwsza rzecz, czyli pierwszy krok to poruszamy rzeczywistością, czyli wizualizujemy, wyobrażamy sobie to, co chcemy mieć. Oczywiście Tafti mówi, sięgaj wysoko, sięgaj daleko, sięgaj gwiazd. Oczywiście, że tak. Jeżeli masz takie marzenia, to zapraszam Cię, nie ograniczaj się. A niektórzy będą zaczynać od małych kroków. To jest krok pierwszy, poruszamy rzeczywistość. Krok drugi, poruszamy sobą. Co to znaczy? To znaczy, że czuję się już tak, jakby moje marzenie się spełniło. Czuję się tak, zachowuję się tak i działam tak. To jest, mam takie poczucie, trochę trudniejszy krok. On się stanie dużo łatwiejszy, kiedy przejdziemy przez pierwszy krok, czyli sobie zwizualizujemy to, co chcemy mieć, nasze marzenie, nasz cel. I jak to zrobić? Czyli jak poruszasz rzeczywistością, czyli widzisz siebie, tak? Masz tą scenę końcową. Jak chcesz żyć, z kim chcesz być, co chcesz robić, tak? To teraz patrzysz i widzisz siebie w tej scenie. Jak wyglądasz? Jak się zachowujesz? Co masz na sobie? I na przykład masz na sobie, nie wiem co, piękny kostium, bo jesteś menedżerem w jakiejś tam firmie na przykład, tak? To poruszać sobą, to znaczy dobrze by było, gdybyś sobie kupiła taki kostium i zaczęła w nim chodzić. To wcale nie chodzi o to, że Ty już jesteś tym menedżerem. Może jeszcze nim nie jesteś, ale Ty już zaczynasz wchodzić w rolę. Ty już się chcesz tak poczuć, jakbyś nim była. A więc strój, a więc makijaż, może buty na wyższej szpilce, albo w ogóle buty na obcasie, albo u mężczyzny, no nie wiem, garnitur, albo jakaś koszula kolorowa na przykład, a do tej pory były białe. Czyli jakiś atrybut, jakiś element z tego przyszłego życia, z tej przyszłej rzeczywistości, żeby już się pojawił w Twoim życiu. To pomoże Ci wejść emocjonalnie w ten stan w przyszłości. Tak? Więc to jest to poruszać sobą. Ty masz już tak się czuć, jakbyś to miał. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz jest taka, bądź świadomy. To jest ta część emocjonalna. Bądź świadomy swoich intencji. Po co ty tego chcesz? Co ma ci to dać? Tutaj chodzi o emocje, żebyś ty z każdym ruchem, z każdą wizualizacją był w tej intencji miłości, wdzięczności, szczęścia, radości, żebyś ty znała, znał swoje po co, dlaczego, co ma mi to dać, co ma to dać światu. To znaczy poruszać sobą, tak? Ale ten pierwszy, najważniejszy element, jeżeli jest Ci trudno poczuć się tak, jak chcesz się czuć, to jest mnóstwo technik. To jest przede wszystkim panowanie nad swoim nastrojem, a nie, że nastrój panuje nad Tobą. To jest praca ze swoimi myślami, bycie uważnym. To jest dziennik wdzięczności, który cudownie poprawia, podnosi nasze wibracje, nasze emocje. To jest właśnie na przykład znalezienie takiego czynnika, który poprawia Twój nastrój. U mnie to jest muzyka. Jak tylko czuję, że spadają moje wibracje, mój nastrój, to świadomie sięgam do narzędzia, jakim jest muzyka, żeby sobie podnieść emocje, tak? To jest mega ważne. Czyli poruszam sobą.
I znajduję ten jeden element, dwa, trzy, no ile chcesz, tak? Żebym już się mogła w jak największym stopniu poczuć tą osobą, którą chcę być z tego przyszłego życia. Natomiast chyba najprostszym, a jednocześnie najtrudniejszym krokiem jest krok trzeci w naszym trójruchu. Pamiętajcie, mówiłam, że to trzeba wykonywać razem. To nie, że sobie wybierzesz jeden element. To trzy trzeba wykonywać. I trzecia rzecz, ten trzeci element, to jest poruszać się. <laughs> I tu wracam do hasła kanapowa metafizyka i do osób, które myślą, że będą sobie siedzieć na swojej kanapie. Będą sobie wizualizować w szpilkach <laughs> albo w garniturze, albo w pięknej koszuli swoje przyszłe życie i to przyszłe życie do nich przyjdzie. Więc smutna wiadomość jest taka, że to tak nie działa. Po prostu metafizyka kanapowa nie działa. Trzeba poruszać się. Co to znaczy? To znaczy, że trzeba w rzeczywistości, która jest wokół Ciebie, robić ruch, czyli działać. No ale znowu, przecież my ciągle działamy. No na przykład <clears throat> szukasz nowej pracy. No to szukasz, tak? To przeglądasz portale. I nie działa. To o co chodzi w tym poruszaniu się? <clears throat> To chodzi o to, że masz zrobić inny ruch niż do tej pory, skoro ten, który robisz, nie działa. Bo kochani, nie ma zmian bez zmian. Po prostu. Czyli jeżeli siedzimy na kanapie i nie ma zmiany, to się nic nie zmieni. Jeżeli my robimy wciąż to samo w działaniach na zewnątrz, to się nic nie zmieni. Nie ma zmian bez zmian, więc poruszać się to znaczy zrobić ruch w rzeczywistości, która jest, i najczęściej ten ruch jest inny niż dotychczas. I trudność i wyzwaniem jest to, że nasz umysł to jest komputer, <laughs> zaprogramowana maszyna, która robi tylko to, co zna. I dopóki czegoś nie zna, to się boi.
Więc to naturalne, że się boimy zrobić innego ruchu. Natomiast nic stąd nie wyjdzie nowego, dopóki my świadomie nie powiemy temu komputerowi shut down, <laughs> czyli wyłącz się, albo damy go na uśpienie i świadomie zrobimy z tej intencji poruszania rzeczywistością i poruszania sobą innego ruchu. Wytłumaczę to bardziej przystępnie. To znowuż nie chodzi o gigantyczne siedmiomilowe buty i o wielki skok do przodu. To czasami chodzi o, jak wstajesz rano i pijesz kawę, to może wstań rano i porozciągaj się. To jest inny ruch niż do tej pory. Jeżeli wstajesz lewą nogą, wstań prawą nogą. Jeżeli jeździsz do pracy tymi samymi ulicami, zacznij jeździć innymi ulicami. Zrób inny ruch. Jeżeli szukałeś pracy przez ogłoszenia na portalach, to teraz podzwoń po znajomych i powiedz, że szukasz. Zrób inny ruch niż do tej pory. Coś innego. Zobacz siebie w innej wersji i zrób coś innego niż do tej pory robiła ta wersja ciebie. To jest poruszać się ku nowej rzeczywistości. Zrób coś kompletnie, totalnie innego. I kurde, bój się. Proszę, bój się. Bo umysł zawsze ci powie, że jest niebezpiecznie. Więc bój się, więc bój się i rób, bo bez zmian nie ma zmian. Możesz ten lęk. Wiesz, czemu lęk cię paraliżuje? Bo prawdopodobnie ten krok, który chcesz zrobić, jest za duży. Tak ludzie to tak chcą z punktu A do punktu B już od razu, nie? A to tak nie działa. <laughs> Więc jeżeli czujesz zbyt duży lęk i nie możesz się ruszyć, no to być może krok jest za duży. To co możesz zrobić, żeby tego tu, ten komputer, oswoić z czymś innym? Tak? Więc małą łyżeczką, inny ruch, poruszam się ku mojej nowej rzeczywistości. I później dzieje się to, Że z jednej strony Ty sobie wyobrażasz i wizualizujesz nową rzeczywistość, że już ten cel osiągnąłeś, osiągnęłaś, już to masz, widzisz siebie w nowej wersji siebie, <clears throat> jak się zachowujesz, jak myślisz, jakie masz przekonania, co czujesz, z kim jesteś, gdzie jesteś, plus robisz krok do tej rzeczywistości i ona zbliża się też do Ciebie. Ty robisz krok, robiąc coś innego niż do tej pory. Ja prowadząc warsztaty makijażu staram się to kobietom pokazać, bo one na przykład przychodzą i mówią, ja tylko beże brązy. Mężczyźni nie wiedzą pewnie, o co chodzi, ale my wiemy, kobiety. I ja mówię, okej, ale sprawdź, czy masz gotowość na coś innego, czyli na inną wersję siebie. Bo jak ty nie poczujesz się inaczej ze sobą, tu i teraz, jak ty nie zrobisz czegoś innego niż do tej pory, to nie będzie zmian, bo nie ma zmian bez zmian. I jedni są wojownikami i robią krok nad przepaścią i mówią, dobra, skaczemy i najczęściej dają radę, a inni muszą pomalutku. Więc co może być Twoim pierwszym krokiem, który nie wystraszy Twojej głowy? Jaki może być pierwszy krok, pierwszy ruch? I za tym będziesz podążać. Czyli musisz poruszać się fizycznie, <laughs> cieleśnie, inaczej niż do tej pory, innymi sposobami, innymi środkami, innymi drogami. I potem to już jest kwestia, że umysł się oswoi, że robimy coś innego, będzie miał nowe nawyki, będzie z nich korzystać, a Ty będziesz pomalutku podążać, bo ta intencja, czyli poruszanie sobą w rzeczywistości, Twoje myśli, Twój nastrój, Twoje emocje, Twoja intencja będzie Ci już dalej wskazywać kolejny krok. Co Ty masz dalej zrobić? W jakim kierunku masz poruszyć się w rzeczywistości? I obie te części będą się zbliżać do siebie. I nowa rzeczywistość, i Ty w nowej rzeczywistości, i ty będziesz się poruszać do tego, aż w końcu się spotkacie. Tak? Więc zasada trójruchu. Wstajemy z kanapy, nie wizualizujemy, bo tak, nie medytujemy, bo tak, tylko zaczynamy jeszcze działać w bieżącej rzeczywistości, robiąc coś kompletnie, zupełnie innego niż do tej pory, nawet jeżeli to jest mały, maleńki krok. I to muszę Wam powiedzieć z mojego doświadczenia, przynosi genialne efekty, genialne rezultaty. Umysł, jak widzi, że robimy bardzo mały ruch, to przestaje tak oporować, puszcza cię.
A potem zaczyna czuć się bezpiecznie i mówi, zróbmy tego więcej. I tak zaczyna się dziać kompletnie nowa rzeczywistość. Dobrze, to tyle na dzisiaj. Jeszcze zaproszenie, jeżeli czujesz, że z którymś z tych elementów, z ustaleniem celu, do którego chcesz dążyć, czy z dobrym myśleniem o sobie, czyli zmianą przekonań, masz problem, masz wyzwanie. Albo jeżeli masz problem, żeby ruszyć do działania fizycznie, czyli poruszyć się i zrobić pierwszy inny krok do nowej rzeczywistości, to ja Ciebie serdecznie zapraszam. Prowadzę spotkania indywidualne, bardzo chętnie Ci pomogę. Sprawdzimy, co Cię trzyma, gdzie jest ta kotwica, która nie pozwala Ci odnaleźć marzeń, celów, jakie przekonania Cię trzymają w miejscu i jaki mógłby być Twój pierwszy krok ku nowej rzeczywistości. Jeżeli masz ochotę, czujesz, że potrzebujesz, zapraszam Cię serdecznie. Informacje, jak się ze mną skontaktować, umieszczam pod tym filmem. Możesz napisać, możesz zadzwonić. Mam wolne miejsca, przestrzenie w kalendarzu po wakacjach, także serdecznie zapraszam. No i co? No i miejcie dobry dzień. Ściskam do kolejnego filmu.